Witajcie, moi drodzy fani żużla. Tu Erwin Mentel. Witam Was serdecznie. Zanim zaczniemy, proszę, abyście subskrybowali mój kanał, abyśmy byli na bieżąco oraz wciśnijcie dzwoneczek. A także komentujcie swoje uwagi, czy co chcecie słyszeć na tym kanale. Sezon praktycznie za nami. W niedzielę było ostatki łańcuch herbowy w Ostrowie, gdzie wygrał Szostak. Ale to już ostatnie podrygi żużla. Teraz przyszedł sezon ogórkowy, czyli czekanie do marca, aż wszystko ruszy. Miejmy nadzieję, że koronawirus odpuści i będziemy mogli się cieszyć kolejnym sezonem. A dzisiaj? Dzisiaj chcę powiedzieć o gwizdach na stadionie. Niektórzy pytali mnie, dlaczego o tym nie mówię. No dobrze, także wypowiem swoje zdanie. Dlaczego ludzie gwizdają na stadionach? Żużlowych nie tylko. Jak wiecie, wiele jest gwizdów na stadionach. Na stadionach żużlowych jest bardzo dużo. Gdy nie lubimy jakiegoś zawodnika, czy nawet kiedy jakiś polityk wręcza medale. Dlaczego gwizdają? Nie wiem. Pewno dlatego, że są niezadowoleni. Czy z jazdy, czy z polityków. Myślę, że sport i polityka nie powinny się mieszać, ale będą, bo to są sfery życia, gdzie politycy bardzo chętnie się ujawniają. Ja osobiście nie gwiżdżę ani na zawodnika, którego nie lubię, ani na, na polityka, który wręcza danemu żużlowcowi medal czy puchar. Ale wiem, że są ludzie, którzy to lubią i będą to robić, ponieważ gwizdy są nieodzownym elementem na stadionie. A co wy myślicie o tym, że ludzie gwizdają? Ostatnio było o tym mocno mówione przy okazji Grand Prix w Toruniu, gdzie gwizdano na premiera. Według mnie to było przykre. Ale cóż, są różni ludzie, różnie podchodzą do sportu i polityki. Co według mnie nie powinno się mieszać, ale będzie się mieszać, bo tak już jest. To na tyle w tym krótkim odcinku. Jeśli chcecie coś więcej, to komentujcie swoje uwagi, spostrzeżenia. Ja będę starał się na nie odpowiadać. A teraz widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku na Fani Żużla. Powiem o czymś innym. O czym to się dowiecie. Teraz jeszcze prosiłbym tą osobę, która nie wysłała mi jeszcze maila, gdzie mam wysłać jej moją książkę, mojego e-booka. W opisie będzie adres e-mail mój, nie może wysłać tego, te, powiem tylko, że to jest erwinmentel małpa gmail kropka com. To już naprawdę koniec. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku na Fani Żużla. Cześć, Erwin, pa.